Albo leszczyk. Patrz, patrz jaki masz, o!
Poczekaj, poczekaj, ale ładna. A czemu ten podbierak tak sika?
Z wodotryskiem! Z wodotryskiem, zobacz.
Efekty wodne! Wow. Patrz.
Z tym autem.
Siemanko. Dzisiaj z Adasiem i z Patrykiem prosto z Francji, z meczu Polski z Szwajcarią.
Prosto z Francji.
Jedziemy teraz na rybki. Eee, tak naprawdę już powinniśmy tam dawno się rozłożyć, ale się okazało, że miejsce nie jest wystarczające na tyle osób, bo mamy dzisiaj dwudziestu trzech zawodników. Także zmieniamy miejscówkę i lecimy dalej. Eee, no i coś tam na pewno połowimy, pokażemy wam później w filmie. Pozdrowionka. Jak widzicie, lecimy tutaj, przed nami jedzie mały z Tomaszkiem, biało-czerwona flaga powiewa. Z przodu jedzie słynny Paweł Orłow z teamu Melek bez szpachelek. <laughs> Dobra, nie żartujmy. Lecimy na Mulari, tak? Mularki. Jakie to jezioro było?
Mulin.
Mu... No nieważne.
Nie ważne, zresztą my.
Coś tam my. Zaraz, zaraz tam będziemy, ponad tylko dwadzieścia kilometrów. Pogoda jest dość ok, szesnaście stopni, przychmurzone niebo.
Błyskawice.
Błyskawice się zbliżają, ale to nas nie wystraszy. Także za nami cały kordon samochodów. Jedziemy. To będzie nasza pierwsza klubowa nocka w tym roku. No i przy okazji jest okazja uczczenia zwycięstwa Polaków. Tu fajny domek był. O. Dobra. Szkoda prądu w kamerze. Zagryzkę, o tata im przygotowuje kanapki właśnie.
Do zanęty, tato no.
Nie, to będzie jakaś ten...
O.
E, sałatka, sałatka.
Risotto, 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 risotto.
<laughs> Risotto.
Risotto.
Spotkał cię zaszczyt. Wreszcie będziesz mógł przewieźć się moją kurwa, moją pi pi pi,
Lajlą.
Laila.
nieokiełznaną skorupą.
Prezes, mówiłeś, że nie masz gdzie siąść w łódeczce.
Ludzie o to walczą i zabiegają i czekają na liście latami. Ciebie ten zaszczyt teraz spotkał.
A na co?
Zapraszam.
Pokaż, to no.
Idę na łódkę, idę, idę, idę do Janka. A Janek? A nie, zat nie zatoniemy?
Daj se przekreśl coś.
Dawaj, bo nikt nie siedzi obok ciebie.
Teraz Markowi sądujemy.
dwa jeden. dwa i pół, Marek, tu już jest dwa sześć, czyli masz górkę. To to, w tą stronę idzie górka. Tu już jest trzy i pół metra. dwa dwa.
Gotowy?
No już w wodzie. O, patrz, jeszcze moją żyłkę wciągniemy. Mały ma zaczep, akcja.
Mały ma rybę, akcja.
Mały ma zaczep. Mały ma zaczep, trzeba mu chyba od, odczepić.
Płyniesz bez silnika?
No.
Tylko coś się działo na tym, nie?
Co może być ryba? Tu już jeden dziewięć.
Ile tu jest?
Ciepłych do wody prezes nie rzucamy, tylko gasimy i zostawiamy na burcie.
Patryk!
Patryk? Patryk tutaj. Tu chyba Adam kolejny. Adam kule wali do wody, widzę. Kule lecą.
Kamieniami.
Kule lecą.
Będą brały.
Kule lecą.
Kule?
Tutaj kolega Sepkis. dwa sześć, dwa sześć.
Agregat trzysta sześćdziesiąt.
Tu już namiot stoi.
Lecie już, spałem.
Wszyscy? Walkie-talkie?
Już zaraz, no bo nie mogę z tobą pogadać. Halo, halo.
Ile tu ma?
Halo Edek, halo Edek.
Mów, ile tutaj ma? Ile ma?
No Janek!
dwa osiem. Ale wiesz, zaraz jest górka.
Małżeństwo.
Ile tutaj?
Tu koledzy się zaczynają, nie? Jeszcze koledzy z północy, nie? dwa osiem.
Damian. dwa osiem tu masz.
Damian ma dwa osiem tutaj. Musimy zrobić listę obecności. Już chłopaki zarzucone.
Nie zarzucone.
Ale dwa i pół metra, tu już jest dwa i pół metra.
Jeszcze nie.
Dwa i pół, a tu?
dwa cztery, dwa trzy. No. A to jest ogólnie głęboko, tu jest taka rynna w środku głęboko.
Wiem, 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 wiem.
Ile tutaj ma?
Dwa metry już.
Dwa metry.
Ryba na płyciźnie. Tu jest wolne stanowisko. A ale widzę, widzę już w oddali Trusta i Becie na pomoście.
To chyba, chyba dla mnie.
A czekaj, jeszcze, jeszcze chłopaki
Tak jest.
z naszej nowej, z naszego oddziału Northern Ireland. dwa trzy metra.
Dwa, trzy metra.
Tu jest dwa trzy metra, tu masz dwa jeden. Teraz masz dwa jeden.
Dwa, jeden. Pięknie.
I tu jest taka rynna przez środek idzie głęboka. Tutaj gdzieś, no rynna idzie przez środek tak bardziej, no.
Tak gdzie płyniesz, tak?
No i prezes zrobił ujęcie z przodu już na naszą jedyną przedstawicielkę płci pięknej.
Widać coś?
Zarzucone spławiki, spławiki w wodzie, Paweł.
Proszę.
Na razie sprzęt powiem.
A kiedy płyniecie na szczupaki?
Właśnie sprawdzam, czy jakiś linię weźmie.
O, przyjechał koleś, który się zajmuje jeziorem. O, tutaj też.
Tak?
Jak coś to z limem jesteśmy ugadani.
Także mój tradycyjny spinning rozkładam.
Jak będziecie chcieli sobie pływać łódeczką na szczupaczkę, to...
Będzie można.
To bardzo chętnie, potem wziąłem
O, to ja.
Ile tu jest? Dwa i pół, a tam trzy i cały czas płycizna.
dwa i pół masz tutaj, tu masz dwa i pół, dokładnie.
No.
Dobra.
Czyli sonda nie kłamie.
Dobra.
Sonda nie kłamie, trzydzieści pięć lat.
<laughs>
Dobra, wracamy my nęcić.
Adam, odejdź. Janku, opowiadaj, bo ty znasz to jezioro trochę.
Znaczy ogólnie to jezioro bardziej ko kojarzy mi się ze szczupakami, bo wiele razy tutaj byłem.
Pijakami. Kabłąk zamknij, bo
I szczupaczki tutaj bardzo pięknie współpracują. A jak będzie dzisiaj z białą rybą, zaraz zobaczymy. Ogólnie chłopaki teraz właśnie wypłynęli. Łowią szczupaki. Do pół godziny się pojawią.
Janku, Janku, branie, branie.
Chyba branie. Jest branie? Jest? Jest?
O, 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 o.
Branie tego sztueczki.
Zagadamy się, chłopaki. O jest, o kurde, chłopaki.
Co je, je masz?
No jest, jest, ale coś większego nie, nie płoć tym razem.
Czekaj, czekaj, podpieraczek, podbieraczek.
O, jak ładnie.
Poczekaj.
Wybierasz
O, ej, ej.
Nie, coś jest, hybrydka chyba, albo leszczyk.
Poczekaj, poczekaj, ale ładna. A czemu ten podbierak tak sika?
z wodotryskiem. Z wodotryskiem, zobacz.
Efekty wodne.
Wow.
No jest.
Patrz.
No chyba Janek złowi rybę zawodów.
Dobra.
Pokaż. Ty.
Przyszedłem od razu masz.
Co to to, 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 to?
Ale co to? A wiesz co? Bo to jest, bo to jest...
Bo to, nie, ja, ja preferuję catch and release w pełnej formie. Ja nawadniam ryby nawet na brzegu.
Patrz. <laughs>
Ja nawadniam ryby nawet na brzegu.
Tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było.
Na, na...
Pokaż, pokaż gdzieś, wiesz co? Chodź na, chodź na, chodź na trawę gdzieś tutaj, wiesz co?
Ale zobacz, jakie ekologiczne. Cały czas ryba
Ale popatrz, cały czas,
Patrz, cały czas jest
zraszana jest.
cały czas ryba jest nawilżana.
ryba. Patrzcie, ale ładna.
Adam, możesz ją wyhaczyć?
Oczywiście.
Ale ładna hybrydka.
Może być problem, bo widzę, że tam porządnie. Adam, jak już ją masz, to wypuść.
Pokaż, Adam.
Teraz łowca się musi do...
Czekaj.
nawodnić.
Poczekaj.
No pięknie.
Ale to ja ją zrobiłem.
Daj buziaczka.
Wow.
Ja.
Pokażcie ją. Ale piękna hybrydka.
Piękna hybrydka, ładna hybrydka.
Dobra, panowie.
Także wieczór zapowiada się ciekawie.
Co ładnie. No, są panowie spingiści.
Siemanko, witamy wszystkich.
Jest impreza.
Połącz się z, z Jankiem, powiedz, żeby dał pozdrowienia przez tutaj, kurwa.
Pozdrówcie Janka.
Pozdrowienia dla Janka od prezesa.
Pozdrawiam, pozdrawiam prezesa, pozdrawiam prezesa.
Widzę ciebie, widzę. A ma na, na daszku już przyczepioną. Haluki, haluki. Idziemy sprawdzić, czy coś
Nie przechodzą te. Energia nie przechodzi.
Jak to mały? Karkóweczka jest taka.
Super.
Nie za ostra, nie za słaba, nie?
Jest bardzo dobra.
Kłamiesz, kto przesolił?
Nie przesoliłem.
O, właśnie, przypierdol to, a tamto z tyłu daj na przód.
Podgrzewana karkówka na szybko. Tak jest.
Nawet Gordon Ramsay nie ma takiej kuchni.
Opa Opalamy ją, bo to jest świeża ten, świeża, świeża karkóweczka z pola. Opalana z włosów jeszcze.
Tak, żeby chłop się nie poznał.
Żeby chłop się nie poznał, że to było jego.
A o tak na gazie robimy dzisiaj?
Tak, tak, bo to jest, bo to jest bo to jest, Bo to jest świeżynka.
Kuchnia gazowa, mnie prze... te.
Jest Patryk.
Była gdzieś?
Poczekajcie.
I stroje?
Wiśniewski.
A widzisz. Nie, tu lepiej jest tak. Zaśpiewamy tak. Ona czuje we mnie pieniądz, pieniądz, pieniądz. Patrz, nagrywa. Wystroiła się jak bijąc.
Adam, a gdzie są te oczy zielone?
Przez te gole, te gole strzelone oszalałem. No tak, tak, patrz jak ładnie
Tańcz głupia, tańcz. Tańcz maleńka.
Zastal!
Pa. Poszedł.
Proszę, węgorzyk.
A, dobre. Aj.
I jesteśmy właśnie z kamerą u człowieka, który wczoraj był odpowiedzialny za całe zamieszanie. Janku, czy możesz teraz wytłumaczyć na spokojnie, o co chodziło z poziomicą?
Poziomica miała mnie zaprowadzić do tych osób, które mnie...
I niestety cała bateria padła.
Napastowałem mnie mikrofalówką.
Mikrofalówką. Mikrofalówką. Nie zapominajmy, że ktoś używa wczoraj drugiej mikrofalówki.
Niestety w mikrofalówce siadła bateria i namierzenie poziomicą nie dało rezultatu.
Mamy poranek, piękna deszczowa, irlandzka pogoda. Tutaj flaczki, kawka. Proszę, flaczki. Och, będzie się działo. Dzieło taty. Mały wraca.
Tata ćwiczy tu z rana.
Tata ściąga jakieś sznury.
A, patrz, trus płynie. Trusik jedzie na trolling.
No patrzcie, się on śpi na trawie.
Jest.
Ale żyje.
To jest kozak.
zero czterdzieści dziewięć.
Kluczak jest piękny. A w dotyku jest super, nie?
Mm.
Kosiory są.
Takie ciepłe, nie?
jeden pięćdziesiąt dziewięć.
No, to już są liny.
cztery osiemdziesiąt cztery.
Który mówił, że będzie pięć kilo?
Ja.
Brawo ty, Mordko.
A imię?
Obok, brat Kamil. No masz tam na górze napisane Kamil i...
cztery ile? cztery?
osiemdziesiąt cztery.
Na bacie to ładną zabawę miałeś, co?
Fajne było. Do następnego.
No, to ten jakiś taki przekrwiony, nie?
No, już nie wiem.
Srebro.
Pinki.
To już taki był, jak złapaliśmy. Płyń za bratem.
Brawo.
O, well done.
Brawo panowie. Good, good.
Daj tej chusteczki. Jak nie zasmarkane.
Zresztą nie.
A ten papier co?
Chusteczka na spławiczek w nocy.
To nie jest.
Spokój się,
jeden osiemdziesiąt dziewięć.
jeden osiemdziesiąt dziewięć.
Tak jest.
jeden osiemdziesiąt dziewięć.
zero dziewięć dziewięć.
Sebie, gdzie jest on?
jeden dwadzieścia osiem.
jeden dwadzieścia osiem. Mały jest tutaj. Ile ma mały?
Ile? cztery dziewięćdziesiąt pięć.
O dziewięć.
Taki przyjemny ciągle, nie?
Nie.
Brawo. Czasem wyłącz.
jeden dziewiętnaście.
No ale foteczkami, no.
Czarek, jeden, dziewięć.
Dobra, trzecie miejsce dzisiaj. Jarek, mały. Z wynikiem osiem kilo. Gratulacje.
Było blisko dychy.
Także brawo.
Drugie miejsce już biorę. Mateusz. Gratulacje, dwa piękne liny.
Niedużo brakło, dziewięć gram.
Tutaj do kamery. Od razu, od razu damy za największą rybę również Mateusz.
Brawo!
O! Prawie lin, prawie lin.
No i pierwsze miejsce.
Oczywiście, jak zwykle.
Oczywiście prawie jak zwykle. Uważ na kamerę. Tomaszek. Proszę bardzo. Także jeszcze raz brawa.
Piękny puchar. Jak
Magiczna dycha przekroczona.
Później zrobimy zdjęcie zwycięzców. E, oprócz tego mamy dla każdego taki pamiątkowy e, upominek w postaci medalu. Także po kolei, chodź mały, po kolei podchodzić. Tutaj ma, będziemy zawieszać.
Ty, ziomal.
Po kolei.
Kurwa,
To ja idę, to ja idę pierwszy.
No chodź Tomek, nie stoisz. No. O, Becia jest pierwsza.
To ten, ten lin ci kurwa przeważył?
Proszę bardzo.
Mały. Mały.
Mały.
<laughs>
Paweł!
Nawzajem sobie załóżcie.
Gratulacje.
A Jankowi kurwa mailem wyślij.
Gratulacje.
Dziękuję, gratulacje.
Brawo dla prezesa.
Janek.
Jankowi na wycieraczkę.
Janek już. Na łódce są.
A gdzie są krzyki?
Jankowi to mailem wyślij.
Oni tam nie śpią?
Jest Polska!
No dobra. O, ojej. No to tak ma być.
I na trzy, cztery. Jest! Chcecie, to chcecie?